W The Amazing Spider-Manie zeszycie 30 w Waszyngtonie, po przegranej bitwie Avengers z Hydrą, dowodzoną przez Kapitana Amerykę, dzierżącego w dodatku młot Thora, Spider-Man stara się ratować sytuację. Tutaj tylko dodam parę słów, że aktualnie trwa wydarzenie, jakim jest Secret Empire, ale kontynuując historię Spider-Mana, to ten poleca Quicksilverowi rozproszyć kurz, aby osłonić odwrót. Kieruje ewakuacją Hulka i Miss Marvel, a także ratuje Mockingbird z rąk Taskmastera. Razem uciekają jego samolotem, ustalając, że Peter skupi się na Octaviusie, a ona zaś zorganizuje ruch oporu. Na pożegnanie Bobby obiecuje mu randkę i całuje go. Tymczasem w San Francisco Superior Octopus spotyka się z delegacją mutantów, którym Hydra przyznała własne państwo. Żąda pełnego dostępu do filii Parker Industries, a gdy Strong Guy protestuje, Otto obezwładnia go mackami, a Beast i Psylocke ustępują, mimo sprzeciwu Maxa Modela z Horizon University. I Octavius nakazuje Hydrze przejąć całą dokumentację. W Szanghaju Peter wraz z Min Wei przygotowuje ostatnią siedzibę Parker Industries do obrony przed Hydrą i Octaviusem. Część pracowników rezygnuje, lecz inni, w tym dr Wu, dr Shen i Lien Tang, zostają przy nim. Lien, wdzięczna za leczenie swojej chorej matki Chun Chui, oferuje mu teraz do dyspozycji cały sprzęt. Peter dodatkowo zabezpiecza dane o badaniach nad zieloną energią, powierzając ich ewentualne usunięcie doktorowi Changowi. Gdy Superior Octopus przybywa już do miasta, Spider-Man staje mu naprzeciw. W walce wspiera go Lien jako Spider Rider, kontrolująca flotę Spider-Mobiles. Jednak Otto, znając sekretny kod, przejmuje władzę nad pojazdami i kieruje je przeciwko samemu Parkerowi.